Moi drodzy, dzisiaj robimy pollo guisado, czyli kurczak smażony. Zupełnie inaczej przygotowują niż my przygotowujemy. Ja tutaj sobie wcześniej pozwoliłam pokroić kurczaka, zobaczcie, cały kurczak, tu się nic nie wyrzuca, cały kurczak jest drobno pokrojony. Ja go umyłam i dalej użyłam naszej salsy casery, czyli to, co robiliśmy ostatnio, czyli te warzywa mielone. Do tego dodałam oczywiście imbir mielony, kurkuma, papryka słodka, sól, pieprz i można, tutaj dodają generalnie oregano, ja dodałam troszeczkę tak polskiego akcentu, dałam, czyli zioła prowansalskie. I ten kurczak jest odstawiony, ja go wcześniej zrobiłam, żeby to już nam tutaj troszeczkę poleżało. I w międzyczasie, jak ten kurczak nam się przygotowuje, to teraz pokroimy jedną cebulę. Cebulę, moi drodzy, kroimy w takie, słuchajcie, talarki. Tutaj najważniejszą potrawą to oczywiście, Wam wcześniej wspominałam w innych nagraniach, kurczak, fasola i ryż, czyli standardowy obiad. Tego ryżu tu się je w niesamowitej ilości, właściwie kurczaka, bardzo dużo kurczaka. Jakby ktoś chciał, słuchajcie, się tanio żywić, najtańsze jedzenie polędwica wieprzowa. Wydaje się dziwne, ale tak jest. A kurczak wbrew pozorom jest no, droższy od polędwicy. Do tego papryka, taka zielona, już mam pokrojoną i umytą, papryka zielona, też ją kroimy, słuchajcie, w paseczki. O, bo to ono będzie nam potrzebne do tego kurczaka obsmażonego. Zaraz Wam pokażę. Garnek dominikański. O, to jest dopiero wyzwanie. Zupełnie inne garnki niż te nasze. O, pokroimy paprykę. O, i teraz ja już sobie tutaj przygotowałam wcześniej. Zobaczcie, mam apio, czyli seler. I też go tutaj skroimy, bo będzie nam też potrzebny do tego naszego kurczaka. Tak jak Wam mówiłam, kurczak to jest podstawa. Tu ten ryż. Znaczy wiecie, ja w domu gotuję kuchnię i polską, i dominikańską. Jak mój mąż jeszcze nie potrafił mówić po polsku, to zawsze mi mówił, on też lubi bardzo polskie jedzenie, to zawsze mi mówił, weź mi ugotuj tą zupę, co ma jajko i kiełbasę w środku, czyli żurek. Teraz już umie wymówić żurek, ale kiedyś jeszcze jak nie potrafił, to właśnie w ten sposób, że mam mu ugotować żurek. O, tu już mamy warzywa przygotowane. I teraz, moi drodzy, pokażę Wam, jak smażymy tego kurczaka.
Teraz, moi drodzy, zobaczcie, mamy garnek, no zupełnie inne garnki niż w Polsce. I w takich garnkach typowo się gotuje ryż, bo w innych no nie wyjdzie taki, jak oni gotują, a są specjalistami od ryżu. I teraz wlewamy troszeczkę oleju. I chwileczkę poczekamy, aż ten olej nam się zagrzeje. Jak nam się olej, słuchajcie, zagrzeje, to wtedy wrzucimy łyżeczkę cukru. Dlaczego dają cukier? Dlatego, żeby skarmelizować ten cukier i wtedy jak wrzucimy mięso, to ono nabierze pięknego koloru i też bardzo fajny smak. Także moment czekamy, aż nam się nagrzeje olej. I teraz, moi drodzy, olej nam się nagrzewa i wsypujemy taką łyżeczkę cukru. Rozsypujemy po oleju. O. I teraz musimy poczekać, aż ten cukier nam się skarmelizuje i wtedy wrzucimy kurczaka. I zobaczycie, jak będziemy wrzucać tego naszego kurczaczka, to zobaczymy, jak od razu kolor się tego kurczaka zmienia. I później zostawiamy, troszeczkę podsmażymy tego kurczaka, następnie będziemy dodawać jeszcze warzywa, tak jak ja tutaj pokroiliśmy cebulę, paprykę i seler naciowy. I dodamy jeszcze troszeczkę koncentratu pomidorowego i będziemy już później na małym ogniu to robić. Tutaj ten kurczak taki obsmażany w tym stylu to robią wszystkie mięsa, bo jest i pollo guisado, i res guisado, czyli wołowina, czy też cerdo guisado, czyli wieprzowina. Generalnie wszystko w ten sposób przygotowują. I teraz czekamy, tutaj mamy ten nasz kurczaczek przygotowany z tą salsą casero i z przyprawami. On sobie troszeczkę poleżał. Tak, wiecie, to no, kurczak to tam nie musi dużo. Fajnie jak się robi na przykład czerwone mięso, no to wtedy warto przygotować dzień wcześniej i poczekać, żeby w lodówce nam poleżało, ale ten tutaj to tak pół godzinki, jak możemy dać 40 minut, zobaczcie, cały kurczak jest pokrojony na małe części. To też, moi drodzy, wynika z tego, że wiecie, no Dominikana z jednej strony kraj niesamowitych kontrastów, bo dużo ludzi przyjeżdżając mówi, że to biedny kraj, no z jednej strony biedny, a z drugiej strony wierzcie mi, że takie jak tu są domy, jak to w niektórych miejscach wygląda, to dech w piersi zapiera. Ale no, jak na wsiach czy gdzieś, to żeby maksymalnie wykorzystać każdy element tego kurczaka się tutaj kroi. Zobaczcie teraz, jak możemy tutaj zobaczyć, cukier nam się zaczyna karmelizować. Czyli poczekamy, o, już zapach jest niesamowity tego cukru. O, zobaczcie.
I to oni każde mięso, czy będziemy smażyć, czy to będzie wołowina, czy to będzie wieprzowina, czy to jest kurczak, każde mięso w ten sposób przygotowują, że wpierw karmelizują ten olej i dopiero wrzucają wtedy na to mięso, które będą gotować. My dzisiaj robimy kurczaka, no to zaraz wrzucimy tutaj tego naszego przygotowanego kurczaczka i teraz zobaczcie, już się zaczyna nam tu ładnie karmelizować. Niesamowity zapach jest od tego. I teraz już jak mamy taki kolor, to słuchajcie, będziemy wrzucać tego naszego kurczaka. I teraz słuchajcie, zmniejszamy ogień, płomień na malutki i poczekamy chwileczkę. Nic nie robimy, żeby to wszystko się nam pozamykało i żeby ten nasz kurczak został z jak największą ilością tego swojego soku w środku, tak? Moi drodzy, i teraz jak weźmiemy, to słuchajcie, odwrócimy już to mięso. Zobaczcie, będziemy teraz tutaj odwracać. To zobaczcie, zobaczcie jaki kolor. I to właśnie spowodowało ten nasz cukier, który był, o zobaczcie, moment, jaki piękny kolor mają tutaj niektóre. Zaraz odwracamy i zaraz reszta się też będzie tu nam piekła. I teraz na chwilę zostawimy tego kurczaka w tym garnku. Te garnki, tak jak widzicie, pamiętacie to, co Wam mówiłam. Dominikana, gdybyśmy mieli przyrównać do Polski, to taka Polska lata 80. i tak to jest. I z garnkami też, czyli to nie są jakieś, wiecie, super garnki, dna, coś indukcyjne, to no wiecie, to inny świat. To cofamy się w lata 80., 90. i jesteśmy ten etap na Dominikanie teraz. Także tu widzicie, każdy kawałek kurczaka jest wykorzystany. No i teraz to poprzerzucaliśmy. Tu jeszcze jedna rzecz nam została, więc jeden kawałek do przerzucenia. O. I teraz to przykryjemy pokryweczką i na chwileczkę zostawimy i powolutku się nam to będzie tutaj podsmażało. I jak się nam troszeczkę posmaży, to wracam do Was i raz pokażę, co robimy dalej.
Zobaczcie teraz, moi drodzy, jak tutaj nam się ładnie ten kurczaczek piecze. I teraz opiekamy go z paru stron. Jak nam się podpiecze, to wtedy będziemy dodawać warzywa.
Dobrze. Moi drodzy, kurczaczek nam tutaj, zobaczcie, jak ładnie się podpiekł. I teraz robimy takie kółeczko z tego kurczaczka. Zobaczcie, tutaj tak na boki go rozdzielamy, tak oni to robią. Weźmiemy te nasze warzywa pokrojone i teraz tutaj wsypiemy na środek. O.
Rozsypiemy wszystkie nasze te warzywa. O, widzicie? No tak. O. I one nam się też troszeczkę teraz podpieką. Jak nam się warzywa podpieką troszeczkę, zaraz jeszcze, słuchajcie, zrobię jedną rzecz, bo sobie nie przygotowałam. O, i teraz mamy już przygotowane wodę, także troszeczkę podlejemy tego naszego kurczaka tutaj. Słuchajcie, podlewamy go tu trochę wodą i w tym środeczku, o, zobaczcie, robimy takie kółeczko. I teraz mam koncentrat pomidorowy i tak dodamy taką dobrą łyżeczkę tego koncentratu. Dobrą łyżeczkę koncentratu i jeszcze tak troszeczkę. O, tak dwie łyżeczki. O, odstawimy. Teraz tak troszeczkę, słuchajcie, to trzeba rozmieszać, żeby ten koncentrat nam się dobrze wymieszał, bo w końcu to ma być taki, wiecie, smak dominikański, pollo guisado. O, to wszędzie, gdzie pójdziecie, jeżeli, oczywiście poza hotelami, gdziekolwiek pójdziecie, to taką nazwę zobaczycie, pollo guisado. To tutaj, tak jak mówię, podstawa. I tutaj trochę przemieszamy, ale też nie za dużo, żeby tu nie narobić bałaganu w tym naszym mięsie. Żeby to się nam nie po... O, i teraz sobie tak to przygotowujemy. Zakryjemy pokryweczką i teraz nam to chwileczkę się nam popiecze i później przełożymy już, zmniejszymy jeszcze bardziej, przełożymy na mniejszy ogień, bo teraz mam na malutkim, ale na dużym palniku. A później, słuchajcie, przełożymy na mały, na najmniejszy palnik i najmniejszy płomień i wtedy powolutku będziemy to piec. Dobrze, moi drodzy, zobaczcie, jak nam się ładnie ten kurczaczek podpiekł, sosik nam się zrobił z tych warzyw, ten koncentrat pomidorowy. Także za chwileczkę już, jeszcze tak 5 minutek i możemy nakładać. Jak już będziemy nakładać i próbować, to oczywiście też Wam pokażę, jak to wygląda. Takiego kurczaka oni oczywiście jedzą z ryżem, do tego fasola bardzo często, czy to zielona, czy to czerwona. I tak a propos jeszcze na marginesie, to jak tutaj 12:30 to jest obiad, comida fuera, Dominikana przestaje funkcjonować, bo wszyscy idą jeść. Także najważniejsze jest, słuchajcie, jedzenie. Także zobaczcie, jak nam ładnie wyszedł tutaj kurczaczek.
Dobrze, moi drodzy, czyli kurczaczek jest gotowy, to teraz go tutaj ładnie wyłożymy, żeby można było spróbować, słuchajcie. O.
Tutaj wyłożymy naszego kurczaczka. Widzicie, na całą dużą rodzinę. Na razie tak kawałeczek. I tutaj ta nasza salsa, czyli też nasz sosik. O, zobaczcie. I zapachy naprawdę niesamowite.
Moi drodzy, dzisiaj robimy pollo guisado, czyli kurczak smażony. Zupełnie inaczej przygotowują niż my przygotowujemy. Ja tutaj sobie wcześniej pozwoliłam pokroić kurczaka. Zobaczcie, cały kurczak, tu się nic nie wyrzuca. Cały kurczak jest drobno pokrojony. Ja go umyłam i dalej użyłam naszej salsy casery, czyli to, co robiliśmy ostatnio, czyli te warzywa mielone. Do tego dodałam oczywiście imbir mielony, kurkuma, papryka słodka, sól, pieprz i można, tutaj dodają generalnie oregano, ja dodałam troszeczkę tak polskiego akcentu dałam, czyli zioła prowansalskie. I ten kurczak jest odstawiony, ja go wcześniej zrobiłam, żeby to już nam tutaj troszeczkę poleżało. I w międzyczasie, jak ten kurczak nam się przygotowuje, to teraz pokroimy jedną cebulę. Cebulę, moi drodzy, kroimy w takie, słuchajcie, talarki. Tutaj najważniejszą potrawą to oczywiście Wam wcześniej wspominałam w innych nagraniach, kurczak, fasola i ryż, czyli standardowy obiad. Tego ryżu tu się je niesamowite ilości, właściwie kurczaka, bardzo dużo kurczaka. Jakby ktoś chciał, słuchajcie, się tanio żywić, najtańsze jedzenie polędwica wieprzowa. Wydaje się dziwne, ale tak jest. A kurczak wbrew pozorom jest, no,